Istnieją trzy grupy czynników, które decydują, czy będą decydować o tym, w jaką stronę rozwiną się, rozwinie się przyszłość polskiego sektora bankowego z punktu widzenia kanałów dystrybucji. Podzieliłbym je na następujące właśnie elementy. Po pierwsze są to czynniki ekonomiczne. Tutaj mam na myśli przede wszystkim pewną presję kosztową, która jest po stronie banków, związana z utrzymaniem i, i, i rozwojem sieci dystrybucji. Tutaj z naszych badań, z naszych projektów wynika, że na przykład jeden oddział bankowy to jest takiej średniej wielkości, zatrudniający około sześciu siedmiu osób, to jest mniej więcej milion złotych kosztu dla banku w skali roku, więc proszę sobie to przeskalować na, na większą sieć, widać mniej więcej, jaki jest to poziom i banki siłą rzeczy szukają pewnych możliwości do optymalizacji tego, tego poziomu kosztów, stąd widzimy pewne ruchy konsolidacyjne w sektorze, <clears throat> zmierzające do właśnie wypracowania optymalnej wielkości i struktury sieci dystrybucji. Drugą grupą czynników to są, to są, to są pewne zmiany technologiczne, które mamy, możemy obserwować. I tutaj przede wszystkim chodzi mi o pewne nowe technologie, które umożliwiły rozwój, powstanie zupełnie nowych kanałów dystrybucji. Tutaj najlepszym przykładem jest z jednej strony bankowość mobilna, której kilka lat temu praktycznie jeszcze, jeszcze nie mieliśmy i ona idzie dużo dalej niż po prostu, daje do, do więcej możliwości niż zwyczajna obsługa przez, przez telefon pewnych produktów, bo na przykład mamy tam geolokalizację, mamy, co daje znaczne przełożenie na, na, na pewien, na pewien marketing, na przykład taki bezpośredni, który jest kierowany do, do, do klientów. Tam są na przykład również takie technologie, które pozwalają na rozwój wideokonferencji, czy, czy oddziału wirtualnego, czy, czy właśnie oddziału wideo i on zupełnie również nowe, nową jakość wnosi, jeśli chodzi o kontakt pomiędzy bankiem i klientem. I trzecia grupa, która wydaje się bardzo istotna, jeśli chodzi o te czynniki, to są czynniki behawioralne, czyli pewna zmiana preferencji klientów i ich oczekiwań w, z, z, związanych z tym, w jaki sposób chcieliby korzystać z kanałów dystrybucji, z pewnych produktów bankowych, które czynności gdzie optymalnie chcieliby realizować. I tutaj to jest najbardziej złożony i chyba najciekawszy wątek tutaj do, do poruszenia. My notabene rozpoczynamy teraz bardzo duże badanie rynkowe, które dokładnie właśnie temu będzie poświęcone, aby właśnie skwantyfikować te procesy i, i, i te zachowania klientów, gdzie, co chcieliby robić, w jakich kanałach. I, i mam nadzieję przedstawić wyniki tych, tych badań na Europejskim Kongresie Finansowym w Sopocie, który jest zaplanowany na czerwiec tego roku. Generalnie powiedziałbym tak, że oczywiście nie ma, nie ma jednego klienta, jesteśmy bardzo różni, więc pewne, pewne są istotne różnice pomiędzy grupami. Są klienci bardziej internetowi, e, którzy w ogóle już nie oczekują na przykład korzystania z, czy, czy nie chcą chodzić do, do, do oddziałów. Są klienci bardziej tradycyjni. E, natomiast na pewno możemy kilka takich wspólnych trendów y, jakby przeanalizować czy, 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 czy wyodrębnić. Pierwsza rzecz jest taka, że widać taki trend w stronę omnikanałowości, to znaczy to, żeby klienci mogli te same produkty, czyli mieć pełen dostęp do oferty banku w bardzo różnych kanałach dystrybucji. Tak, aby rzeczywiście mieli możliwość na przykład rozpoczęcia pewnego procesu, na przykład zakupowego w jednym kanale, a dokończenia w innym kanale. <clears throat> I to jest pewne wyzwanie dla banków, w jaki sposób to jakby przeprowadzić, w jaki sposób, jak zaimplementować pewne technologie, które umożliwią takie płynne przełączanie się pomiędzy kanałami dystrybucji. No niemniej jednak to jest taki właśnie ciekawy, ciekawy obszar i tutaj z pewnością dużo inwestycji banki poczynią w, właśnie w tę stronę. Na pewno nie wieszczyłbym jakiegoś końca, końca oddziałów, bo, bo to jest coś, co na pewno wszyscy teraz się zastanawiają, czy to w ogóle pójdzie w stronę zupełnej wirtualnej rzeczywistości, internetu. Moim zdaniem to jest, ci, którzy tak mówią, to jakby to są bardzo przedwczesne stwierdzenia tego typu. Powiedziałbym tak, każdy kanał ma swoją specyfikę i charakterystykę związaną z tym, że pewne czynności są jakby znacznie lepiej można je realizować w, w określonym kanale. I y, na przykład akwizycja klientów cały czas wydaje się, że oddział do tego jest bardzo istotnym i pozostanie bardzo istotnym kanałem z tego punktu widzenia. Natomiast oczywiście wiele elementów, które dzisiaj są dla oddziału charakterystyczne, one przesuną się czy przemigrują do innych, innych kanałów. Czyli taka typowa transakcyjność z pewnością będzie realizowana w kanałach bardziej samoobsługowych, bardziej zdalnych, czy to właśnie ta, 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 ten, ten telefon komórkowy, który wymieniłem wcześniej. Pozostaje nam również pewien taki obszar <clears throat> współpracy, sprzedaży, cross-sellu, który związany jest z nowymi produktami. Czyli mamy już klienta i teraz pytanie, w jaki sposób zwiększamy wartość tego klienta. I teraz w zależności od tego, z jakim produktem mamy do czynienia, czy na ile on jest skomplikowany, na ile wymaga pewnego, pewnej analizy, wytłumaczenia czy doradztwa ze strony banków, tutaj wydaje się również, że jakby jego dystrybucja pójdzie w różne kanały. O ile proste produkty możemy sprzedawać poprzez taki bezpośredni właśnie <clears throat> ofertę spersonalizowaną poprzez komórkę, poprzez internet czy poprzez call center, o, o tyle te takie bardziej złożone wydają się, że one pozostaną albo w oddziale, albo tutaj ten wspomniany przeze mnie oddział taki wideo, który daje jednak szansę zbudowania pewnej relacji, widzimy tego doradcę po drugiej stronie, być może to będzie taki kanał, który będzie się, będzie się mocno rozwijał. I jakbyśmy te wszystkie rzeczy tak zebrali razem, to widać wyraźnie, że oddział, on musi się zmienić oczywiście. To tak jak powiedziałem, on pozostanie bardzo istotny z punktu widzenia akwizycji i pewnych czynności doradczych, niemniej jednak poprzez, dzięki jakby tym wszystkim procesom, o których wspomniałem, wydaje się, że, że jakby i format tego oddziału, i jego wielkość, czy w ogóle gęstość sieci ulegnie istotnej, istotnej ewolucji. I to się nałoży na te presje finansowe, o których mówiłem wcześniej, i na te możliwości technologiczne. I wypadkowa tych wszystkich czynników doprowadzi do tego, że w ciągu kilku lat te sieci dystrybucji będą zupełnie inaczej wyglądały niż dzisiaj. Widzimy tendencję generalnie, że ta, ta łączna ilość, czy liczba placówek powoli się, znaczy ona się dziś ustabilizowała i powoli, powoli spada, ale to nie, nie tylko jest efekt tej, tej, tej zmiany behawioralnej, w większym stopniu wydaje się to efekt właśnie um, tych procesów, o których y, wspomniałem wcześniej. Natomiast zmieni się, tak jak powiedziałem, też wielkość tych oddziałów, więc jakby z tego punktu widzenia na pewno banki czeka wiele pracy nad dostosowaniem swojej sieci do tej nowej rzeczywistości, od strony e, wielkości, powierzchni, formatu tych oddziałów, e, poziomu specjalizacji, czy osób, jakby pewnych kompetencji, które muszą być zapewnione e, po stronie pracowników tych oddziałów, czy wreszcie w ogóle zatrudnienia i tej, i tej skali, która będzie, będzie, będzie po, potrzebna w tej docelowej sieci dystrybucji.